E, Powiedziałeś na swojej konferencji, że rynek Polski jest dalej w kryzysie. Nie mamy wzrostu, mamy spadki cały czas. Wtedy projekt mówi, że się odbiliśmy i widzi wzrost. Dlaczego oni widzą, a u was. jak znaczy, wiesz, pytanie nie jest do mnie tak naprawdę, czy rynek spada, czy nie, no bo są obiektywne dane, które o tym mówią. Ja bym się spytał na przykład, nie wiem, w Empiku czy w Mediamarcie, niech oni powiedzą, czy jeśli udostępniają takie informacje, czy rynek rośnie, czy nie, tak, no bo to oni wiedzą, no. tak naprawdę no, ja mogę wiedzieć od tego typu jakby tego typu instytucji i jakieś tam, jakieś tam, trendy na rynku, tak, czy, czy na przykład GFK, tak, GFK monitoruje rynek w Polsce, no i, i tam oni pewnie wiedzą dużo więcej niż, niż na przykład my, no szczególnie, że ten rynek polski dla nas nie jest jakimś tam Istotnym rynkiem, no bo nie oszukujmy się, no to jest tam kilka procent naszych przychodów. Sam rynek w sobie to nie jest trzysta kilkadziesiąt, 400 milionów, więc relatywnie niedużo, tak. Ktoś no się śmiał, że, że rynek pączków tłustych czwartek to jest tam 100 milionów, tak? czyli tak naprawdę rynek gier to jest takie tłuste czwartki w roku. w roku, tak? I to było na tyle, tak, jeśli chodzi o Polskę. No natomiast dużo jest jest bardzo konkurencyjny w Polsce, no bo jest wtedy projekt, zawsze zresztą bardzo szanuję tą spółkę, tę firmę, która działa na tym trudnym rynku w Polsce, no ale jakby zrobili branży bardzo dużo. Tutaj pełen szacun, um, czy, czy są inne spółki, czy Arts, i, i czy, czy Sony, tak? To, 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 to jakby jest, jest konkurencyjny rynek, ale ten rynek nie jest duży, więc no, no, my tam, gdzie jesteśmy, i to, co możemy zrobić, to jakby absolutnie nie jest to, nie jest to rynek, który nas interesuje, jeśli chodzi o dalszy rozwój. Mówiłeś, że chcecie wydawać e, europejskie i polskie gry w Stanach. Mam e, takie pytanie. Mam studio z kolegami, jestem z Trzechmioków z Gierkę. Co mam zrobić, żeby City Interactive wydał mnie w Stanach? No na pewno przesłać nam jakieś te materiały, tak? No, my bardzo chętnie obejrzymy zresztą wiesz, nie mamy mu w nosie. Z jednej strony fajnie, że nam się udało zbudować taką firmę, która teraz jest jakby takim no, liderem polskiej branży, ale absolutnie jakby nie, nie, nie nosimy się z tym jakoś tam bardzo i bardzo jesteśmy otwarci, no. żeby z każdym porozmawiać, żeby każdemu dać szansę, więc przestać do nas jakiekolwiek informacji, to jest Design dog, to jest jakaś tam wersja grywalna, z chęcią podpiszemy umowę poufności, jak jest taka jakby konieczność po drugiej stronie. Jesteśmy bardzo elastyczni tutaj. Coś musimy zobaczyć. No i możemy nawet też jeszcze dużo z naszej strony zrobić dla, dla takiej gry. Możemy poprowadzić tę grę produkcyjnie powiedzieć co zmienić, jakie elementy poprawić, co uważamy, że ma znaczenie dla, dla tych graczy na przykład nie w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie czy w Europie Zachodniej i, i, i jakie elementy i co należy pra, poprawić, żeby był większy sukces tej gry, no bo mimo wszystko dla nas zawsze był bardzo ważny sukces. A sukces to jest z jednej strony popularność, ale nie ma co się oszukiwać, sukces jest, musi być jakby, wy, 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 jakby wy, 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 wymierny sukces, to jest sukces finansowy. Wasz główny projekt, już kończąc pytanie, ten największy główny projekt aktualnie to jest która gra? Aktualnie to jest Sniper Ghost War 2, tak? To jest największy nasz projekt. No i podobnym projektem będzie ten WW2 shooter. W porównywalnej skali będą. A kiedy pozyskamy tytuł. Nie że trzeba poczekać, natomiast poznamy powoli, pewne, pewne informacje na temat tego projektu już pewnie zaczynając od przyszłego tygodnia będziemy coś tam chcieli powiedzieć. Więc coś będziemy, coś będziemy stopniowo, stopniowo przekazywali. Okej, okay, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za rozmowę.